Na zamożnych przedmieściach miasta, na wybrzeżu Atlantyku, ładna 16-letnia dziewczyna o imieniu George zakochuje się w koledze. Aby przyciągnąć jego uwagę, na jednej z imprez inicjuje grę w Bang Gang, która szybko staje się obowiązkowym punktem następnych imprez. W grze grupa przyjaciół odkrywa, testuje oraz przesuwa granice swojej seksualności. Ale beztroski czas szybko się kończy, kiedy George odkrywa, że chłopak, w którym jest zakochana, zdradza ją z najlepszą przyjaciółką. A na dodatek Bang Gang zaczyna wymykać się spod kontroli. Coraz bardziej denerwująca staje się pewna tendencja, jaką przejawia nowoczesne kino europejskie. Tendencja, która polega na tym, że twórcy zadowalają się tylko pomysłem na swój film. Zatrzymują się zaledwie na punkcie wyjścia. Pomyśle, który opisać można w dwóch, trzech zdaniach, który zostaje rozciągnięty aż do przesady w pełnometrażowy obraz. Rozciągnięty, ale nie rozwinięty, bo żadne wnioski, spostrzeżenia, myśli, prócz samej myśli początkowej z niego nie wypływają. Tak jakby ładne kadry, wpadająca w ucho muzyka i spora dawka nagości mogły załatwić sprawę, nadać sens ruchomym obrazom. Taki jest niestety właśnie Bang Gang. Sprawia wrażenie filmu, który zrodził się z jednego zdania: zróbmy film o nastolatkach, które w czasie domówek bzykają się na lewo i prawo. I tyle. Brakuje w tej produkcji takiej jakiejś ciekawszej, pełniejszej historii. Brakuje pogłębienia postaci, brakuje analizy problemu i wreszcie, i co chyba najbardziej boli, brakuje morału, jakiegoś wniosku, jaki mógłby płynąć z tej opowieści. Niestety wszystkie myśli spływają po bohaterach. Są nieciekawe, nieważne. I tak też przemyślenia z tego seansu rozmywają się na drobne. Reżyserka nie może, nie potrafi zdecydować się, o czym oraz o kim chce zrealizować swój projekt. Przeskakuje pomiędzy postaciami, przeskakuje pomiędzy podejściami do tematu, raz stawiając na teledyskową formę, raz na subtelne, romantyczne kino o młodzieńczej miłości, raz na zwykły dramat, który jednak zamiast zapadających w pamięć celnych dialogów składa się z rozmów na poziomie polskich telenowel. Dorośli nie rozmawiają z dzieciakami, dzieciaki nie rozmawiają z dorosłymi. W radio ciągle tylko mówią o wykolejonych pociągach, a życie bardziej niż w realu toczy się w sieci. Ta obserwacja jest tak uproszczona, tak bardzo składająca się z ogranych schematów, że chwilami sprawia wrażenie niemal pewnego rodzaju parodii. To, co jednak powoduje, że chce się do końca śledzić ten film, to co w nim jako tako ciekawi i co angażuje, to muzyka. Świetny elektroniczny soundtrack White Sea, składanka, która zachwyca właściwie już od pierwszej sceny, gdy kamera przelatuje przez korytarz ogromnego domu, w którym odbywa się tytułowy Bang Gang, a w tle rozkręca się coraz głośniejsza i pewna siebie ścieżka dźwiękowa. To soundtrack jest tym, co tu ciekawi, co zaskakuje, pobudza. Świetnie buduje klimat oraz tempo kolejnych scen.